Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku na kanale Złoto Bizancjum. W dzisiejszym krótkim filmiku przedstawię frakcje złotych monet bizantyjskich, czyli denominacje ich, jak biło Bizancjum złote monety, w jakich, że tak powiem, frakcjach. Pierwszą podstawową frakcją jest złoty solid bizantyjski. Tu mamy przykład solida właśnie Fokasa, piękny fokasik w menniczym stanie. To jest solid wagi 4,47 grama. Standardowo solidy były bite w wadze, standardowy solid ma wagę taką 4,45 grama, co jest również napisane tu u dołu, czyli właśnie Konop, czyli Konstantynopolis Obryzium. Obryzium to znaczy 1,72 funta złota, czyli właśnie te 4,45 grama złota. Czyli mamy pierwszą frakcję podstawową solid 4,45 grama złota. Kolejną jest semissis. Tu mamy przykład semisisu, który ma 2,23 grama, czyli to jest połowa wagi solida. To jest akurat semissis Konstansa II z Mennicy Syracuse, w pięknym też stanie. Czyli to jest połówka solida. I najmniejsza frakcja, czyli tak zwane tremissis, 1/3 wagi solida. Tu akurat tremissis Justyniana II. Także mamy trzy frakcje solidów bizantyjskich. Trzy frakcje w ogóle złotych monet bizantyjskich. Także to by było na tyle w tym filmiku. Dziękuję za uwagę.